Dzisiaj zamieniłam się w królową, widzowie, i to nie bez powodu, dlatego że jest nowy update na Brookhaven i mamy zamek. W końcu jest miejsce, w którym może zamieszkać królowa Patty. A kto z was wielbi królową Patty, zostawia łapeczkę w górę. Zobaczcie, jaką ja mam tutaj królową. Ja dzisiaj rządzę Brookhaven, jestem jedyna na tym serwerze i mam swój zamek, który wam dzisiaj pokażę. Oczywiście pokażę wam sekrety, bo ten zamek skrywa mega sekret. Cała prawda dzisiaj wyjdzie na jaw, o co chodzi i znajdziemy tajny klucz. Oglądajcie ten odcinek do samego końca, będzie naprawdę ciekawie. Sobie teraz stawiamy tutaj na działeczce jedenaście zamek. On na pewno jest jako ostatni, bo jest nową dodaną rzeczą do Brookhaven i co ciekawe, jest po prostu darmowy, także każdy z was może go sobie postawić. Jest on dla wszystkich, nie trzeba mieć Game Passa. I zobaczcie na to, jak on się prezentuje. Jaka arystokracja, normalnie się czuję, jakbyśmy się cofnęli do jakiegoś wieku, widzowie. Ja nie przepadam za takimi rycerskimi zamkami, za królami, królowymi, no ale dzisiaj musimy się tak zamienić w taką królową i znajdziemy może naszego rycerza. Może jest gdzieś tutaj mój rycerz. Halo, rycerzu, wow, jak tutaj wygląda, jak to się prezentuje. Zobaczcie, jakie mamy żyrandole, świeczki, to wszystko jest tak, wiecie, staroświecko, tak po prostu arystokratycznie. Wszystko jest realistyczne. Pamiętajcie też, żeby zostawić subika, wbijam czterysta tysięcy na ten kanale, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie suba, widzowie. I teraz przechodzimy do oglądania tego zamku. Mamy tutaj kuchnię, jest jakiś regał. Okej, tutaj się chyba gotuje, jest piecyk, można go sobie podpalić. No i ogólnie można sobie piec. To wygląda, jakby pizzę tutaj robili. Wow, nieźle, naprawdę nieźle. Mamy stoliczek, także jest duży dość, więc musi być tutaj duża rodzina. Ja na razie rodziny nie mam, ale jeśli wy byście chcieli do niej dołączyć, dołączajcie do grupy z Robloxa i wtedy nagramy razem odcinek jako królowie, jako królestwo, taka rodzina królewska. Patrzymy sobie dalej, bo ten zamek jest naprawdę duży. Mamy tutaj regały, jakieś też biblioteczka, tutaj jest chyba króla, czyli mnie, bo ja jestem królową przecież. Okej, sobie sprawdzam, tutaj nic nie mam napisane. Oj, uwaga. I mamy też piękny kominek, pali się, można się tutaj ogrzać. Ja naprawdę tak lubię, o ciepełko, aż sobie wystawię tak yy, rączki. O, pomachałam nawet do, <laughs> do ognia, pomachałam. <laughs> Śmiesznie, dobra, idziemy sobie dalej. Widzę, że tutaj można coś przemienić, bo mamy fireplace, czyli ognisko, znaczy ognisko, no kominek po prostu taki, żeby się ogrzać. I mamy też tron, to zróbmy sobie tron, jestem ciekawa, uwaga. <gasps> To jest mój tron, a gdzie są moi poddani? Zapraszam tutaj, halo? Jest tutaj ktoś? Ej, tutaj nikogo nie ma, no, no zapomniałam, że ja jestem sama tutaj na tym serwerze. Nie ma tutaj nikogo, kto mógłby mi służyć, a wy byście chcieli mi służyć? Królowej Patty, kto by chciał służyć? No ciekawe. Okej, bardzo mi się to tutaj podoba. Idziemy sobie dalej, bo widzę, że tutaj jest... Okej, dobra, mamy jakąś skrzynię. Te skrzynie co tutaj mają?
Co te skrzynie tutaj skrywają? Mamy też jakieś obrazy i pamiętajcie, że będziemy dzisiaj szukać sekretów w tym zamku i one są. Na pewno, bo już to sprawdziłam, także musicie to oglądać. Chodźmy sobie dalej, idziemy do góry po schodach. Albo dobra, najpierw chodźmy na dół zobaczyć. Patrzcie na to, co my tutaj mamy? O, tu są cele! Kto się nie słucha królowej, ten ląduje w celi. Wow, zobaczcie, jakie cele tutaj są. Ej, trochę creepy, jak tutaj ciemno. Jakaś miska. Ej, co oni tutaj zwierzęta trzymali, czy co? Ludzie tutaj byli? Wow. Mamy jakieś tutaj głazy, bo to jest podziemie tak naprawdę tego zamku. I mamy kolejną celę, ale tutaj na szczęście nikogo nie ma. Kto nie będzie słuchał, ten trafi do celi. Mamy jakieś tutaj... O, zobaczcie. To jest jakiś nowy, właśnie, nowa rzecz, nowy item. W update'cie to dodali. Jeszcze sobie zobaczmy, jakie mamy też inne rzeczy, bo wiem, że jest chyba miecz, mamy też łuk, także trochę jak w Minecrafcie mi się przypomina. Okej, no to mamy nowe rzeczy, widzowie, bardzo fajnie. E, możemy sobie tym mieczem wojować, jo, ale ja potrzebuję rycerza, przecież królowa się takimi rzeczami nie zajmuje. Tu mamy też jakiś kolejny sprzęt i łuk do strzelania. Uwaga, strzelam, teraz namierzam, pyk. O, patrzcie, wbiłam! <laughs> Wbiłam mu ten, strzałę tu. To dobra, czekajcie, teraz postaram się w ten głaz i poleciało. Gdzie, wbiło się? Wbiło się gdzieś? Ej, wbiło się! Serio namierzyło! Wbiło się, ej, widzowie, pokażę wam. Czekajcie, ja muszę tutaj tylko szybko sobie znaleźć latarkę. Ej, wbiło się to tutaj! <laughs> Haha, działa! Wbiła się strzała, dobra. Okej, no to tutaj mamy przejrzane. Jest tutaj trochę creepy, strasznie. I ciekawe, gdzie jest safe, bo w tym zamku na pewno musi być safe. Zaraz go sobie znajdziemy. Dobra, chodźcie, ja chyba kojarzę już, gdzie będzie, bo jeśli mamy w tym momencie zrobiony tron, koniecznie musi być tron, nie może być fireplace, czyli nie może być ten kominek, tylko tron. Wtedy przechodzimy sobie za tą ściankę, widzowie, tu, klikamy na świeczki, uwaga, i otworzyło się, jesteśmy, mamy safe, wow, otwieramy go. Ile kasy, ej, zamknęło się, halo, nie wydostanę się, królowa zamknięta, pomocy, muszę wejść, ej, zamknęli mnie, patrzcie, ile tu jest pieniędzy, ten safe, jakie I Q trzysta, musi być tron, żeby pojawił się safe, wow. Pieniędzy jest tutaj naprawdę sporo, ale okej, idziemy dalej, otwieramy i pyk, tutaj wystarczy kliknąć i już wychodzimy, tylko żartowałam, że jestem uwięziona. Idziemy sobie dalej, widzowie, chodźmy teraz na górę, bo byliśmy już na dole, ale chodźmy sobie tą stroną, tak będzie lepiej. Jesteśmy sobie tu, wow, a to chodźmy na samą górę od razu zobaczyć, co tam będzie. Jesteśmy, wow, to jest dach tego zamku, zobaczcie, jaki on jest duży, jak to się prezentuje. Co my tutaj mamy? Czy tutaj można... A, to jest jakby taki ring, można powiedzieć. Tutaj się siłują normalnie i wojują na miecze. A, kysz, a masz, a masz. A tutaj co? Chyba może ten. A nie, myślałam, że tutaj gdzieś jeszcze będzie można wskoczyć. To są takie różne szable, szaty rycerskie, ale ja nie jestem rycerzem. A co to jest? <gasps> Tym się można naparzać na koniach, właśnie, ale nie mamy tutaj konia. Będziemy musieli go sobie zrespić i na niego usiąść i tym można się tak naprawdę, wiecie, dźgać. No naprawdę ten update robi wrażenie. Tutaj mamy arenę i może być też training. A, tutaj możemy sobie ćwiczyć, patrzcie.
Możemy sobie na nich ćwiczyć. Ej, wezmę sobie łuk i czekajcie, teraz wymierzam, wymierzam i w sam środek. Uwaga, trafię na pewno. <laughs> Jest! Poleciało! Ej, czerwone, czerwone! Dobrze trafiłam. Dobra, teraz sobie tutaj. Ja już trafię w żółte. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie, jak to robi mistrzyni i pyk. Jest! Trafiła w żółte! Elegancko. Ale to nie jest sam środek. Jeszcze muszę potrenować i też można potrenować na tych takich modelach normalnie. Są modele, <laughs> modele rycerscy. Wow, trafiłam go sam w środek. W sam środek dostał chłop. Wow. Ej, ja to jestem urodzona królowa. I co my tutaj jeszcze mamy? Jest jakieś przejście? Można sobie tu wejść? A nie, to nie jest. Jakieś takie wieże są. Dobra, ale co dalej? Czy można tutaj gdzieś do środka wejść, do tych wież? Bo co tam z góry one mają? Sobie zobaczmy. No nie, a jak tutaj wejść do góry właściwie? Bo u góry też mogą być rycerze i chronić tego zamku, co nie? Ale nie ma tutaj wejścia, nie ma takiej drabinki, żeby tam jakoś wejść, chyba że od środka może. No można tylko tutaj, ale ja bym chciała gdzieś indziej, tam z tej drugiej strony. Gdzie tam z tej strony? Ej, w ogóle jak się ciemno zrobi. Mają też taki nowy update, widzowie, że na koncie premium, koncie prywatnym, serwerze prywatnym właściwie jest w innym miejscu, więc tutaj trzeba w tą zębatkę kliknąć. Okej, zrobiłam już, żeby było jaśniej, teraz o wiele lepiej wygląda ten, ten tutaj zameczek i idziemy sobie dalej, widzowie, no bo co? A jakbym wzięła na przykład ten miecz i mogę mu coś zrobić? Patrzcie. <laughs> Spróbuję. A masz, a masz, masz. <laughs> Co jest? Jakie to triki normalnie ja wykonuję, co? Patrzcie, ale ten manekin nie chce paść, to nie działa na niego. Okej, widzowie, to teraz idziemy sobie na to pierwsze piętro, co wam obiecałam. I teraz zaczniemy odkrywać sekrety, bo teraz już jest na to czas. Mamy tutaj trzy pokoje, znaczy cztery, cztery pokoje, przepraszam. No i na każdym jest obraz, słuchajcie. Każdy może sobie zobaczyć to, czy też u niego to będzie działać. Oczywiście jest kominek, wszystko jest i są obrazy. I słuchajcie, można za te obrazy przeskoczyć, naprawdę, ale nie w każdej sypialni. Na przykład jesteśmy teraz tu i możemy sobie przeskoczyć za ten obraz. Możemy i patrzcie na to, co to jest. Ja czekajcie, włączę latarkę. To jest rycerz na tym koniu, ale mi się to kojarzy, że ja już ten obraz wcześniej gdzieś widziałam w jakimś domu. I teraz możemy połączyć fakty, że to jest rycerz z koniem, dobra. Ale o co chodzi w tej historii? Chodźmy zobaczyć gdzieś indziej. Idziemy zobaczyć w tych innych sypialniach, to chodźmy teraz do tej. Okej, jak teraz przeskoczymy, to tutaj, tutaj nie można. Nie, nie w każdej właśnie można przeskoczyć, ale zobaczmy też w tej. Okej, jesteśmy w czerwonej, to zobaczymy. Nie, nie można, nie można. Tylko w jednej, słuchajcie, tylko w tej możemy i tam jest ten obraz. Słuchajcie, jak przeskakuję sobie, jestem. Mamy tajne przejście. I teraz najważniejsze, musicie kliknąć koniecznie w ten obraz, żeby usłyszeć ten dźwięk. Róbcie to razem ze mną. Słuchajcie, słuchajcie.
Słyszeliście to? Był ten dźwięk. Naprawdę. I to jest istotne, żeby ten sekret dalej zadziałał. Wychodzimy teraz z tego miejsca, schodzimy sobie na piętro niżej, czyli tam, gdzie była kuchnia, tron i tak dalej. Chodźcie razem ze mną, idziemy, idziemy. Gdzie jest teraz ta kuchnia? Tutaj. I ja się teraz nie zmieszczę, ale powyżej tego pieca jest tam przejście, znaczy takie ukryte miejsce. Ja na pewno się tam nie zmieszczę, więc od razu muszę się tutaj zmniejszyć, najlepiej na zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, co będzie z tą moją koroną, ale no, muszę się jakoś zmieścić, bo jestem królową. Uwaga, przeskakuję i trzeba. Jestem! Widzicie? Wskoczyłam! No i dobra, widzowie, my jesteśmy teraz po tej stronie, zrobiłam zbliżenie i zobaczcie, my mamy tutaj list. Patrzcie, co tutaj jest napisane. E, czekajcie, muszę sobie to przeczytać. Okej, musimy być ukryci, bo te ściany mają oczy? O, o, szukajcie klucza, aby odkryć prawdę, która była przed wami ukryta. Ściany mają oczy, a te ściany nie chcą, żebyśmy to znaleźli pewnie. Musimy uważać, bo pewnie jakieś psikusy czekają na nas po drodze, ale słuchajcie, w tym liście jest ewidentnie napisane, że jest gdzieś klucz. I teraz, żeby go znaleźć, musimy go kliknąć. Ja wiem, gdzie jest ten klucz, ale możemy to tylko znaleźć, jeśli klikniemy na ten list. I też musi być ten dźwięk, słuchajcie. Dokładnie tak. Był dźwięk, więc teraz wszystko powinno zadziałać. Wychodzimy stąd, idziemy teraz do lochów, czyli na podziemia. Idziemy tam, gdzie są te cele. Musimy wejść do tej celi, o tej, którą mamy już tutaj otwarte. Zapalamy latarkę, żeby lepiej było widać. I tutaj, słuchajcie, tutaj patrzcie na to. Klikamy. Gdzie to było? Ej, gdzieś, gdzieś to tutaj było. Jest! Znalazłam! Patrzcie na to! Mam klucz! Jest klucz! Znalazłam klucz! Dobra, wychodzimy teraz stąd. Chodźmy na zewnątrz, musimy to obgadać teraz, widzowie. Co robimy dalej z tym kluczem? Bo ja już nie wiem, gdzie, gdzie teraz jest wyjście. Ja, ja jeszcze nie łapię w tym zamku. Okej, patrzcie teraz na to. Mam to. Teraz dam to na inną kamerę. Słuchajcie, zobaczcie. O nie, dobra, czekajcie, muszę to przybliżyć. Nie, ta kamera mi coś ucieka. Mamy klucz. W całej okazałości złoty klucz w zamku znaleziony, czyli to prawda, to nie jest żaden fałsz, to nie jest żadne kłamstwo, jest klucz w zamku, widzowie. I udowodniliśmy to. Jest ukryta prawda, jest jakaś tajemnica w tym zamku. I teraz tak, pytanie numer jeden. Do czego służy ten klucz? Co my otworzymy przy pomocy tego klucza? Właśnie, szukajmy teraz tego. Znaleźliśmy klucz, a może gdzieś tutaj za tronem coś będzie. Słuchajcie, niektóre rzeczy aktywujemy siadając na nie lub po prostu trzymając kartę, czy też inny klucz, które były w innych update'ach. Jak szukaliśmy sekretów, wystarczyło trzymać kartę daną w ręku i wtedy się to coś otwierało. Natomiast zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Musimy popróbować posiadać gdzieś, bo ja szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, do czego służy ten klucz. Jeszcze tego nie odkryłam, cały czas próbuję to odnaleźć, ale słuchajcie, no gdzie możemy podejść? Wiem, że u góry były też jakieś skrzynie, czy tutaj, o tutaj są jakieś skrzynie. Może do tego?
Czekajcie, klikam. No i nie działa, ale ewidentnie ten klucz do czegoś służy, bo taka ikonka się nawet pojawia, widzicie? Trzeba do czegoś przyłożyć ten klucz, ale ja jeszcze nie wiem do czego, naprawdę nie mam pojęcia. Słuchajcie, klikam, klikam, no nie wiem, idziemy zobaczyć do góry. Chyba że tam na dole, ale to byłoby bez sensu, żeby klucz był ukryty na dole i coś by miało służyć, no nie wiem, i być ukryty też jeszcze w tej celi. No to byłoby bez sensu, może to chodzi gdzieś o te pokoje, albo gdzieś tutaj jest jakieś ukryte jeszcze pomieszczenie. Chyba że w tym pomieszczeniu, gdzie, gdzie tutaj skakaliśmy, czekajcie, tutaj jest to. Mamy ten obraz, może gdzieś za tym. Ej, ja nie wiem. Nie, nie, nigdzie nie można przejść, a po drugiej stronie też nie. Dobra, i wychodzimy. Jest tutaj skrzynia, sprawdzam ją. Ej, no nie ma, nic nie działa. A może to jakieś takie dziwne... Ej, co tu jest? Jestem gdzieś? Nie, nie, no, no dobra, to jest jakiś fake. To nie, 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 to nie, to na pewno nie to. Idziemy sobie tu. Ej, zaraz kichnę, widzę, chce mi się kichać, poczekajcie. Dobra, już po, już kichnęłam sobie. I teraz y, sprawdzamy sobie dalej. Ej, no nie... Jest tu jakieś przejście, ej! Za tym obrazem też było przejście. Ale dokąd ono prowadzi? Czekajcie, ja sobie teraz wezmę inną kamerę. I okej, podfruniemy sobie wyżej, zobaczymy, gdzie to jest wyjście. Dobra, wyszliśmy z tej strony wieży, czyli te pokoje prowadzą wyjście na górę tutaj na tę wieżę. Okej, no dobra. Ale za bardzo to i tak mi nic nie daje. Teraz jak ja mam tutaj wyjść? Skąd ja tutaj przyszłam? <laughs> O dobra, tutaj wyszłam. Ja i tak nie wiem, do czego służy ten klucz. Może do jakichś obrazów, a może gdzieś jest jeszcze jakieś tajne przejście? Ej, ja nie wiem. Czy ja już sprawdziłam wszystko? Dobra, chodźmy jeszcze do góry zobaczyć, może gdzieś u góry. Co my możemy aktywować tym kluczem? O, to jest pytanie. Na pewno to jest coś cennego, coś, co jest bardzo ważne, ale jeszcze tego nie możemy odkryć. Hmm, to jest bardzo ciężkie. E, może nie, no tutaj na arenie raczej nie. Myślę, że na zewnątrz by to nie było. Chociaż już sama nie wiem. Widzowie, mam problem. Mam teraz problem, nie wiem jak tutaj teraz to zrobić. Ej, co tutaj jest? Ło, fuj, chyba że gdzieś tutaj. Czekajcie, sprawdzamy sobie. Może gdzieś tutaj coś będzie ukryte. Ej, nie, tutaj chyba nic nie ma. Szukam, szukam i nie mogę nic znaleźć. Speeda załączyłam. Jest tutaj coś, co można aktywować kluczem? Są te głazy? No nie, bo tutaj są te podziemia, widzowie. No tutaj nic nie ma. Nie ma nic, dobra. Teraz jak ja mam stąd wyjść, ciekawe. Wow, to jest ciekawe. O, dobra, udało się. Przeskakuję, wyszłam. No ale ja nie wiem, nie wiem, gdzie ja mam teraz tutaj... Co dalej, co dalej? Hmm, a może trzeba to aktywować, kiedy usiądziemy na konia, bo koń też jest ważny, dlatego że możemy sobie na nim jeździć, okej. Teraz ja nie mogę na nim jeździć, dlatego że mam taki wysoki, a ten, wysoka jestem, już jestem normalna. No i teraz chcę wsiąść na konia. Okej, dobra, jestem. I co? Co teraz z tym...
No nie, to nic nie działa. Co mamy zrobić, widzowie? Dajcie znać w komentarzu, jeśli wy już odkryliście, do czego służy ten klucz. A może tutaj trzeba coś aktywować przy wejściu? No nie wiem. Coś tutaj można... Coś może... Hmm. Ciężka sprawa, naprawdę nie wiem, zamykam to. Nie wiem, nie wiem, ale na pewno się dowiem, także subskrybujcie ten kanał, a w następnym odcinku pokażę wam, do czego służy ten klucz, chyba że wy mi napiszecie szybciej w komentarzu. Może ja to znajdę, a może wy, nie wiem. Próbowałam już wszystkiego, zastanawiam się, czy ten klucz czasami nie należy gdzieś do jakiegoś kodu sekretu związanego z agencją, tam gdzie jest to pomieszczenie przy stacji benzynowej. Będę próbować, będę was informować, także bądźcie też jutro, odcinki są codziennie. Na razie, pa pa!